Wielkie serca pokonały kaprysy pogody. W Izbicku odbył się siódmy charytatywny Bieg Dzika.
Najważniejsze, że jesteśmy tutaj wszyscy razem, jest nas bardzo dużo i chcemy pomagać. Zebraliśmy się w bardzo dobrym celu po to, żeby pomagać naszemu małemu mieszkańcowi Antkowi. Na pewno rodzice będą wiedzieć, na co przeznaczyć te pieniążki.
Rekordowa frekwencja. Nie myśleliśmy, że tak dużo osób będzie zainteresowanych w okresie, w którym tak naprawdę w kilku miejscowościach odbywają się imprezy plenerowe.
Wspólny wysiłek zjednoczył lokalną społeczność, która działając razem realizowała wyjątkowy cel.
Są zbierane pieniążki na właśnie y, jakieś, w przypadku Antosia są na terapię, na y, wizyty u specjalistów odpowiednich, y, do których musimy tam się uczęszczać na kontrolę.
Działania charytatywne to jest zawsze coś na plus i zawsze można komuś pomóc, więc jak najbardziej. W tamtym roku e, skłoniło nas to, że tutaj wnuczka naszej e, koleżanki z pracy e, jakby była tą osobą, na którą e, zbieraliśmy, także to był taki pierwszy impuls, a w tym roku po raz kolejny mamy możliwość, więc się udzielamy.
Każdy, kto chciał wesprzeć inicjatywę swoim udziałem, mógł wybrać kategorię najlepiej dopasowaną do swoich możliwości.
Jest tak, dziesięć kilometrów, jest nowość, w tym roku dołożony jest bieg na pięć i pół kilometra, bieg rodzinny, jest Nordic Walking na pięć i pół kilometra, są, jest bieg taki dla firm.
Trasy naszego biegu dzika w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach biegną po terenie leśnym. Tutaj, tutaj dzięki uprzejmości Nadleśnictwa Strzelce Opolskie możemy biegaczy wpuścić w, w nasze bardzo atrakcyjne tereny leśne. Zbiegamy z naszej pasieki i wbiegamy w ścianę lasu i przez cały bieg biegacze są osłonięci przed wiatrem, deszczem.
Uczestnicy udowodnili, że aby pomagać, nie trzeba być zawodowym sportowcem. Wystarczą dobre chęci i serce na dłoni.